Zanurzony w ciszy nie słyszę gwaru świata. Chociaż przedziera się on i jak ostry sztylet rani i chce zabić, albo przynajmniej obezwładnić. Zabrałeś mi mowę i słuch, a dałeś mi prawdę. Prawdę straszną, nieznośnie logiczną i niezmienną. Widzę, chcę krzyczeć, a tylko szepczę bezgłośnie. Prawda, która boli, prawda, która jest Tobą, Boże, nie ma litości, ani nienawiści. Jest po prostu prawdą. Nie trzeba jej udowadniać, ani bronić. Sama jest najlepszą bronią i pustoszy serca wrogów. Jednak nie tylko ją musisz widzieć. Jeżeli Bóg otwiera oczy ślepcom takim jak my na tym ziemskim śmietniku, to nie tylko po to, żebyśmy prawdę widzieli. Jest dobro i zło, jest tak lub nie, jak powiedział nasz ukochany Zbawiciel. Trzeba więc dostrzegać też kłamstwo, nie tylko prawdę. Trzeba widzieć pełny obraz. Nie możesz powiedzieć nie, jeżeli nie widzisz zła. Taka sytuacja jest dzisiaj dosyć częsta. Ludzie dostrzegają prawdę w tradycyjnej nauce katolickiej, ale nie widzą kłamstw w nowym modernistycznym ścieku herezji. Słysząc dawne nauki mówią tak, słysząc o błędach też mówią tak. A więc dostrzegają prawdę, ale słysząc o błędach i kłamstwach nie odrzucają ich, nie mówią im nie. Tu tkwi prawdziwy problem, dlatego tak często powtarzam, że ludzie nie chcą widzieć, a nie, że nie widzą. Takie zachowanie można by nazwać nawet śmiesznym, gdyby nie chodziło o największy skarb, jaki posiada człowiek, o jego duszę. Wyobraźmy sobie taką sytuację, nasze dziecko chodzi do szkoły. Udajemy się na jakieś spotkanie i słyszymy tam, że ta szkoła jest zła, doprowadza dzieci do degeneracji, narkotyki, alkohol, papierosy, gwałty są na porządku dziennym. Przytakujemy, tak to prawda, to przecież jest straszne. I tak dalej. Więc powiedzieliśmy, tak. Przemawia też dyrektor szkoły i nauczyciele, mówią, że jest pięknie i wspaniałe. Oczywiste kłamstwo, jednak nie odpowiadam, nie, to nieprawda. Wracamy do domu, opowiadamy to żonie, rodzinie, wszyscy mówią tak, to prawda, jest źle. Następnie dalej codziennie posyłamy dzieci do tej szkoły. W domu i wśród znajomych narzekamy na szkołę, ale dzieci bezwzględnie wysyłamy. Czy to jest normalne zachowanie? Dzieci to skarb ziemski. Czy tak byśmy z nim postąpili? Raczej w trybie natychmiastowym byśmy powiedzieli nie, stop, non possumus i poszukali miejsca, gdzie nasze pociechy mogłyby się bezpiecznie uczyć. Czyż nie tak? Dostrzegając prawdę powiedzieliśmy tak, ale widząc kłamstwo nie mówimy mu nie. I to w sprawach nawet o wiele ważniejszych niż nasze dzieci, w sprawach naszego zbawienia i w sprawach naszej duszy.
Większość ludzi postępuje wbrew logice. Zachowują się jak stado, które pasterze kierują w stronę przepaści, a ono chociaż to widzi, dalej pędzi na stracenie. Widzą znaki ostrzegające o niebezpieczeństwie, ale chociaż rozumieją, że one mówią prawdę, to dalej słuchają pasterzy, którzy nawet już nie ukrywają, że nie są prawdziwymi pasterzami, tylko wilkami. Dalej ich słuchają, bo kiedyś w miejscu, gdzie oni stoją, stał dobry pasterz. Zawsze widząc prawdę powinniśmy ją bezwzględnie przyjąć, ale też odrzucić kłamstwo. Inaczej nasze działania są irracjonalne. Dużo łatwiej jest pędzić w dół autostradą do piekła, razem z większością. Patrzysz wtedy i nawet jak widzisz w górze krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa, to przeraża cię ta droga krzyżowa pod górę. Widzisz też czasami Najświętszą Maryję Pannę, jak wyciąga rękę i mówi: chodź, zamknij oczy, nie oglądaj się na świat, ja cię zaprowadzę do Syna Boga żywego, który jako jedyny jest prawdą i zbawieniem. Oburzasz się, bo przecież nie jestem ślepcem i niewolnikiem. Jestem wolny, pójdę własną drogą. Tak, to twój wybór. Bóg ci dał wolną wolę. Jednak dlaczego dalej pędzisz razem z większością? Nie chcesz być ślepcem? Chcesz być wolny, sam podejmować decyzje, nie poddając się niczyjej woli, nawet Boga. Dlaczego więc widząc zło nie odrzucisz go, tylko w nim tkwisz? Gdzie jest ta twoja wolność? Nic nie jest ukryte, nikt już nie mówi szeptem, nie knuje zdrady potajemnie. Wszystko jest widoczne, a ty nie widzisz. A może tylko nie odrzucasz? Co za różnica? Brzęk kajdan, jakie nakłada ci świat, nazywasz pieśnią o wolności. Nie widząc prawdy nie możesz odrzucić kłamstwa, bo jesteś ślepcem błąkającym się po śmietnisku świata. Nie widzisz drogi wyjścia. Jednak po co ci widzieć prawdę, jeżeli nie odrzucisz kłamstwa, tylko dalej tkwisz w rynsztoku świata? Ślepca czeka mniejsza kara niż tego, któremu Bóg otworzył oczy. Ilu uleczył Pan nasz Jezus Chrystus? A ilu wróciło Mu podziękować? Tak jest i teraz Bóg otworzył oczy wielu, ale nieliczni wrócili Mu podziękować. Widząc prawdę o dzisiejszym fałszywym kościele, ścieku wszystkich herezji, tylko krytykują, mówią o tym wskazując, jacy to oni są wielcy i mądrzy. Lecz dalej tkwią w bagnie i wspierają tę synagogę szatana, a nawet bezwzględnie zwalczają tych, którzy odrzucili kłamstwo, poddając się nakazowi ucieczki. Jak ludzie doszli do tego, że Bóg nakazuje im tkwić i wspierać bluźnierstwo, herezję, krzywdę dzieci i inne zło, to wie tylko szatan. Nie umie już płakać, chociaż serce pęka z żalu. Arkadiusz Niewolski.